Hej, hello, siemanko widzowie, dzisiaj z Natalką tutaj jesteśmy. Nati, powiedz coś do widzów.
Siema. Siema.
Jo. No i dzisiaj to jest Nati, nowe konto Nati. Bo z, z kolejnych ją wylogowało.
Dobra, dawaj, gramy. Uj.
Umieść latarnie dyniowe trzeba. O, złoty cukierek. Trzeba wyjść przez drzwi, bo inaczej nie uda się. Tutaj kupcia umieściła latarnię z
Ej!
<laughs>
Ty kupo.
A to nie trzeba było ich brać, dobra.
O, o nie! O, przez przypadek wydałam twoje robuxy.
Jak niby.
No bo mi się pokazało coś tam za trzydzieści robuxów.
A ja nawet Robuxów nie masz na tym koncie X D.
A, aha.
Ty jesteś takim bambiczkiem bez Robuxów.
Wzięłam złote cukierki.
To fajnie. To te kupcia dużo śmieci z ostatniej nocy. <laughs> Jak to wykurwa?
No ja do tego nie chciałam mieć to te kupcia, no.
No ale <laughs> innej nazwy nie było.
Ojeju, a co tu tak?
No to przecież ty tak nakiełbasiłaś. Naśmieciłaś. Nieładnie tak.
Happy Halloween.
Happy Halloween. To ty co sprzątaj. Bo ty jesteś taką skibidi, która...
Skaczę. Oj. Skoczyłam.
Co robią śmieci na dachu? A, tu jest drabinka. Dobra. No.
Dawaj, sprzątaj, śmieci w kuchni są.
No, a ja, a ja cukierki zbieram.
No okej.
O.
No ja podnoszę tego śmiecia.
Już za późno. Kolej do, do kontroli Natalek.
No dobra, i co tu trzeba robić dalej?
No, nie wiem jeszcze.
Okej.
Idziemy.
Gdzie?
Nie wiem, ja idę szukać złotych cukierków, bo został nam tylko jeden złoty cukierek.
Teraz wrzućmy śmieci do kosza na recykling. Gdzie jest kosz na recykling?
Za chwilę ci się pojawi, widzisz tam.
Gdzie?
No tam nie widzisz. Tej strzałki nie widzisz, no.
Gdzie? Nie widzę.
No ty jesteś ślepa!
O, widzę. To ten Nati wygrywa nagrodę użytkownika. Wszystkie złote cukierki idą do niej, hura.
Do mnie też poszło ich za.
Mhm.
Aha, my mamy Freddy Fazbear.
Ej, wiesz, że jak zebrałeś śmiecia, to musisz go wrzucić tu.
No, przecież wszystkie się wrzuciły. Hehehe.
Mm.
Dobra. Słyszałem, że ktoś nadchodzi. A wy widzowie to słyszeliście, bo ja nic nie słyszałem. Natalka chyba też.
Gdzie ty jesteś?
To jest Adam! Tylko że jego nowy skin!
Co?
Ej, co tu robi Adam?
Co tu robi Adam?
To jest Adam, tylko że jego nowy skin, widzowie, uwierzcie mi. Nie wiem, czy był nowy film z nowym skinem Adama, ale to normalnie był on.
No chyba, ale skoro ucieka, to chyba nie był on.
To był on, tylko po sobie poszedł.
Czemu idziesz od nas?
<laughs> Bo on cię nie lubi.
Adam, ja go gonię. O nie, zniknął.
Nie goń go.
Ja nie chcę znikać.
Ty jesteś nienormalna.
<laughs>
O patrz, widzisz ten grób?
No.
To będziesz ty za pięć lat. <laughs>
Aaaa, happy Halloween.
O! A! Co to za bambek?
Nie!
Siema.
Pomoc w skoku.
Siema.
Ja na nią poświecę.
No nie świeć, no ty bambiku.
O, tu jest. No i co teraz on tu będzie tak stał? No, poszedł sobie.
Czasami mam wrażenie, że to nie są kostiumy.
I telefon ci się <laughs> przegrzewa.
No przestań, nic się nie przegrzewa. Sam twój mózg się przegrzewa.
Taki jesteś niemiły, ty kupo.
A masz.
A ja to wleci do filmu?
No.
<laughs> Aha.
<laughs> Ale co garnij się.
Pomoc w skoku.
Co tu ja robię?
Nie. Jaro, to ty!
No ja jestem bambiczką. Co tu ja robię?
Przyszedłbyś się włamać. Wyjadasz cukierki, a co możesz robić?
<laughs> Kiełbaś.
Ty, czemu nie bijesz, ty Jaro, Jaro?
No czekamy. A bo wiesz, że jedynym twoim znajomym na Robloxie jestem ja.
Moja latarka zgasła.
Bo ty nie masz znajomych.
To ty? Prawdziwy?
Tak.
Okej.
A wiesz, że ty nie masz więcej znajomych na Robloxie?
Ej, moja latarka zgasła podobno.
Musisz sobie dodać jakichś znajomych, bo ty jesteś takim bambiczkiem bez znajomych.
Aha.
Zombiak!
Gdzie? Poświecę na niego. Też masz latarkę, czy nie?
Nie.
Aha.
Skąd ty masz latarkę? Czy ty wydałaś Robuxy?
<laughs> No. Ciekawe czyje.
Serio? Wydałaś Robuxy?
No a co?
E.
Ej, robię kupę.
<laughs> Co? Sus odgłosy part jeden.
O, i teraz moje rączki. Ej, ale tego nie wrzucaj do filmu.
Ale brudny kibel!
Słyszysz? Nie wrzucaj tego do filmu.
No, za późno, przecież film się nagrywa.
Nie! To ja zakazuję ci wrzucać tego odcinka.
Na pewno, no nie, no nie żartuj sobie. No, to tobie odwala. No Nati, i posprzątaj ten kibel. Co ty z nim zrobiłaś?
Ale, ale, ale to nie moja wina, że tu jest tak zakupcianie.
Co ty tu zrobiłaś?
To nie ja. Znaczy, no, tak już było. Taki dom kupiłeś zakupciany.
O, musimy posprzątać łazienkę, no właśnie. Trzeba posprzątać łazienkę, klej trzeba kupić i posklejać.
Okej, to kup, bo ja nie mogę.
No, no czekaj. Jak, no jak mi tak będzie zachodziła, to...
Ja sprzątam umywalkę.
Za chwilę ci kupię, że dostaniesz jumpscare'a na łeb. Chcesz?
Dawaj, kup.
Nie, ale to kosztuje dwadzieścia dziewięć robuxów.
I umyłam.
Ja się boję. Nie chcę. Nie chcę tracić tyle robuxów przez jakieś głupie ciebie.
I teraz kibel.
No nie! To, to, to ja nie mogę. A.
Ej. Juhu, mogę robić kupę ponownie.
<laughs> Ty w ogóle brzmisz, jakbyś była pięciolatkiem. A generalnie ona ma ponad... <laughs> Ona ma więcej lat niż pięć.
Jest diskoteka! Diskoteka!
Spokojnie widzowie, ona ma więcej lat niż cztery.
O, strzałka jest! Jest strzałka.
O patrz, to jesteś ty.
Nie.
Tak.
Tak! To ja robię disco party, disco party, disco party, disco party.
Uciekam! O.
Nie, dlaczego mnie zostawiłeś?
Nilo!
O patrz, takie coś było.
Co?
Kup za osiemdziesiąt robuxów. Nie, żartuję.
Może ciebie coś boli.
Da.
Ty, fajne.
To twój portfel coś boli. Robuxy. Robuxy.
Ogarnij się. Nie, ja za chwilę to wykupię tego jumpscare'a.
Dawaj.
Chcesz?
Nie wiem.
Chcesz? Chcesz jumpscare'a?
Nie, nie. Nie, bo to pewnie będzie słabe, tylko wydasz robuxy.
No nie wiem. No nie świeć, bo ci za chwilę tak walnę.
Ale ja mam latarkę, a ty nie masz. Ja mam bułeczkę maślaną, a ty nie masz. <laughs> Pamiętasz to?
<laughs> Tak. Dobra!
<laughs> Ej, utknęłam!
Chcesz?
Help me! Help me, nie mogę z tego zejść! Help me, o oh, Czy ty mi kupiłeś jumpscare'a?
Mati! Inne konto Matiego.
Czy ty mi kupiłeś jumpscare'a?
Nie. To jest inne konto Matiego.
Mati, co tu robisz?
Ale to inne konto Matiego. Czemu tu przychodzą same inne konto albo skiny, których widzowie jeszcze nie widzieli na te skiny nagrywam tego odcinka?
Mati. O, to jest taki spoiler zdradzanie skinów. Mati, nie idziesz, nie wyjdziesz stąd. O nie, wyszedłem.
<laughs> Nikt cię nie lubi.
Wyszedły. Mati, ja cię gonię. Mati, nie uciekaj.
<laughs> Ogarnij się.
Mati, Mati.
<laughs> Ty jesteś nienormalna.
Mati, chodź tu. Mati, Mati. Mati zniknął. Ej, zobaczmy, co jest na, na, na ogrodzie w naszym house.
Tak jak twój mózg. Nic.
Aha.
Tylko ty.
Nie, dynia jest. Zoba!
No bo my porozstawialiśmy Bambi.
A to...
O, R P G!
Co?
R P G kupię.
Co to jest?
I za ile Robuxów? sto siedemdziesiąt dziewięć? O nie.
Motor! Motorynka.
Motoryn za tysiąc Robuxów.
Dobra, zbadaj drzwi przednie. Jak ty się tu tak tepnąłeś?
Co to jest za dziad? A! No!
Dobra, co tu trzeba zrobić? Już to zrobiłeś? Zrobiłeś to zadanie?
Nie. Nie potrzebuję kostiumu.
Dobra, to ja idę do kibla.
Starość jest przerażająca. <laughs> Co to jest?
Ej!
No co ty przeglądasz moje powiadomienia?
Aż mniej niż jeden złoty na koncie.
Nie obchodzi mnie to.
Aha.
A ty masz mniej niż, a ty masz mniej niż pięć groszy. Ogarnij się, ty jesteś nienormalna. Chyba już nigdy nie będzie dźwięku z twoim głosem.
Nie, bo ja czekam, aż będzie Nati wybiera grę. Bo jak nie ma Nati wybiera grę, to tak widzowie się skarżą.
Pewnie, pewnie.
Uiu, uiu, który jest ten prawdziwy? Który jest ten prawdziwy?
No co, znowu ja tu przychodzę? A, bo ty masz tylko...
O, masz, masz pałką teleskopową.
A, bo ty masz tylko jednego przyjaciela. To...
Aha, to dlatego ty przychodzisz jako co druga osoba.
Tylko mnie masz. No.
Aha. Ciekawe, czy ja kiedyś tu przyjdę.
No i pewnie nie.
Aha.
Bo mam, bo ja mam tyle, ja mam osiemdziesiąt osiem znajomych, to masz małe szanse.
Aha.
No chyba, żebyś miała swoje inne konta w znajomych, to byś pewnie przychodziła.
Aha.
A ty jesteś takim bambeczkiem, że ty nie masz w ogóle nikogo. To te kupcia.
To może być.
To to może być.
Zastanówmy się wspólnie. Hmm.
A.
Hmm.
Kiełbasa B. Natalka C.
Hmm.
Skibidi Toilet D. Freddy, Fre, Freddy Fazbear z Łodzi.
Dlaczego se poszedłeś? Ej, popatrz na mnie teraz swoim skinem. Gdzie jesteś?
No.
Tam, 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 tam.
Halo. Ktoś coś słyszy?
O co chodzi?
To się...
Co się dzieje? Ej, czy ty mnie bijesz?
Nie.
Ej, robię teraz na ciebie
<laughs>
Skaczę na tobie.
To były odgłosy, kiedy robiłaś.
Aha.
Da, nara, ja idę na schody.
No ja też idę. Nie, spadłam!
Ała, złamałem sobie nogę. I dobrze, złamałem sobie nogę. A, uciekać. Uciekać, Natalka. Ja będę na dachu.
Gdzie, gdzie, jak się wchodzi na dach?
Ty, nie powiem ci.
No nie, powiedz!
Zbadaj drzwi przy nie. Co tu robi Fjorten?
Nie, ty nie jesteś na dachu.
Skąd robi tu ten youtuber? Co on tu robi?
Yo, kolaps.
Fjorten to ty, ty masz szesnaście tysięcy.
Fjorten, jestem twoją fanką!
Ty masz szesnaście tysięcy subskrypcji, czemu przychodzisz do nas?
Fjorten, nie uciekaj ode mnie.
Jak my ledwo czasami tysiaka mamy.
Fjorten. Fjorten. Ej, dobra, myślę, że takim oto sposobem mamy miniaturkę na dzisiejszy film.
Y, nie.
I może...
Patrz, Kidos przyszedł.
O.
No oślepiasz. Szybko idź. Idź szybciej.
Szybko, dobra, ale w którą, gdzie, co, jak?
Ja nie mogę, nie wiem no.
Czemu się robi jasno? Czy to mi się wydaje? A ja wiesz, jak pójdziemy za daleko, to nas zlaguje? Gdzie jesteś?
Czemu znowu ja idę?
O, a skąd on się tu tepnął?
A, bo ty nie masz żadnych przyjaciół, no tak.
No już to mówiłeś, już to nie jest śmieszne.
Poza mną.
Za pierwszym razem, jak to powiedziałeś, to było śmieszne, teraz już nie jest.
Ale to nie mówiłem po to, żeby to było śmieszne, po prostu to powiedziałem, żeby to mi przypomnieć. Wiesz co, ja...
To w takim razie teraz na tobie...
Ja chyba muszę na tym twoim koncie pododawać całą moją ekipę, żeby chociaż...
Nie, ale ja chyba nie chcę, żeby oni byli dodawani.
Różnorodność! No ale co to jest, żebym ja tylko miał? Chociaż... Chociaż nie wiem, dodamy tobie podejrzanego Zbigniewa.
Nie.
Tak.
Zbigniew, jeżeli to oglądasz, to nie.
Ej, wszyscy, którzy... Um, wszyscy, którzy to oglądają, dodajcie nat Natalkę Nit, Nick, Tote, podłoga Nati albo Nick, Tote, podłoga Kupcia.
Diskoteka. Di, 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 di.
Dodajcie ją, a będziemy akceptować wszystko.
Diskoteka. Di, diskoteka.
O! Clown przyszedł.
Nie, klaun z Koszalina.
Nati. <laughs> Freddy Fazbear z Łodzi.
O nie, on mnie porwał!
O, jak...
Uciekam!
Jak, jak mi przykro.
Uciekam! Uciekam!
Jak mi...
Uciekam! Mati, like, uśmieszek Mati, przychodzące połączenie głosowe.
Co?
Uciekam! Uciekam!
Jakie uważaj.
O nie!
I to był koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się podobał i popo!
Pozdro, widzowie! Oglądaj.